Dzień dobry, Szanowni Państwo, mam przyjemność przedstawić Państwu wyniki leczenia tętniaków tętnic trzewnych metodami wewnątrznaczyniowymi w ośrodku lubelskim. Tętniaki tętnic trzewnych. Patologia wydaje się, że dość rzadko spotykana, ponieważ szacuje się, że występuje u od zero przecinek jeden do dwóch procent populacji, aczkolwiek z dość wysoką śmiertelnością, sięgającą od dziesięciu do dwudziestu pięciu procent, a u kobiet ciężarnych nawet do siedemdziesięciu pięciu procent. Jeżeli chodzi o lokalizację, tętniaki trzewne najczęściej w-, możemy z-, znaleźć w obrębie tętnicy śledzionowej, bo aż w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent wszystkich tętniaków, przy czym u kobiet zdecydowanie częściej, ponieważ aż cztery razy częściej u płci żeńskiej. Drugim miejscem lokalizacji jest tętnica wątrobowa, następnie tętnica żołądkowo-dwunastnicza oraz pozostałe naczynia trzewne. Celem naszej pracy była ocena skuteczności i bezpieczeństwa leczenia tętniaków naczyń trzewnych przezskórnymi metodami wewnątrznaczyniowymi w oparciu o ocenę wyników długoterminowych. W latach dwa tysiące do dwa tysiące piętnastego w naszym ośrodku leczono pięćdziesięciu dziewięciu chorych z tętniakami naczyń trzewnych. W większości, bo aż w czterdziestu pięciu przypadkach były to, e, przypadkowe rozpoznania, po prostu w trakcie, e, badań diagnostycznych wykryto te tętniaki. Tylko czternastu chorych zgłaszało nietypowe dolegliwości. Jeżeli chodzi o lokalizację, odpowiada ona danym z piśmiennictwa, najczęściej była to tętnica śledzionowa, drugie miejsce żołądkowo-dwunastnicza oraz tętnica wątrobowa. Kwalifikacja do zabiegu. Mm, Kwalifikowaliśmy chorych z tętniakami o średnicy powyżej dwóch centymetrów lub mniejszymi, ale tylko w przypadku kobiet planujących zajść w ciążę. Wszystkie tętniaki objawowe oraz te, które zwiększały swoją średnicę, e, w kolejnych badaniach kontrolnych. Wszystkie zabiegi zostały wykonane w znieczuleniu miejscowym, najczęściej z typowego dostępu udowego. O wyborze metody leczenia wewnątrznaczyniowego decydowała głównie morfologia zmiany, którą wnikliwie analizowaliśmy na podstawie wykonanego badania angio-C T przed zabiegiem. Patrzyliśmy przede wszystkim na położenie, dostępność oraz krętość naczyń, a także wielkość, no i typową stosunek szyi tętniaka do średnicy, e, jego worka, czy możliwa jest embolizacja, czy lepiej użyć innej metody. Najczęściej stosowaną metodą były spirale. Druga co do częstości to stenty pokrywane, jak również płynne materiały embolizujące. W tym przypadku akurat, e, widoczny jest, e, klej histoakrylowy, ale również trombina. U niektórych chorych konieczne były, e, tak zwane techniki wspomagane, e, popularne w neurointerwencjach, czyli remodeling balonowy lub wprowadzenie spiral po prostu poprzez oczka implantowanego stentu w naczynia. Ta metoda była stosowana przy tętniakach o szerokiej szyi, ewentualnie tak zwanych tętniakach przepływowych. Obserwacja po leczeniu. Każdy chory dzień po zabiegu miał wykonane badanie doplerowskie. Kolejne badania były wykonywane po trzech i sześciu miesiącach od zabiegu. W przypadku niecałkowitego zamknięcia tętniaka po trzech miesiącach chorzy kierowani byli na kolejną, kolejny zabieg wewnątrznaczyniowy.
Po sześciu miesiącach chorzy poddawani byli U S G, ewentualnie angio-C T, kiedy mieliśmy wątpliwości co do skuteczności leczenia. Łącznie wykonano siedemdziesiąt cztery zabiegi, w piętnastu przypadkach leczenie było dwuetapowe, z czego u trzech chorych było to już założone wcześniej ze względu na duży rozmiar tętniaka. U siedmiu chorych doszło do ubicia spiral w worku tętniaka i konieczna była ponowna interwencja. Tu jest poniżej tabelka, jakich środków najczęściej używaliśmy do zabiegów. Powodzenie techniczne, taka skala trzycyfrowa, całkowite wyłączenie przyjęto za zero, częściowo jedynka, brak, czyli swobodny przepływ świeżej krwi cieniującej to było dwójka. I tu są wykresy obrazujące, jak to wyglądało bezpośrednio po zabiegu, dzień po zabiegu w badaniu doplerowskim, trzy miesiące od zabiegu. Tak naprawdę tylko u jednego chorego nie udało się wyłączyć skutecznie tętniaka z krążenia, a jak zobaczycie Państwo, po sześciu miesiącach i również włączona ta grupa pacjentów po kolejnej interwencji, ta skuteczność wzrosła do dziewięćdziesięciu, do ponad dziewięćdziesięciu ośmiu procent. Jeżeli chodzi o drożność naczynia, do zakrzepicy w inte-, w implantowanym stencie pokrywanym doszło tylko u jednego pacjenta, na szczęście bez jakichś konsekwencji klinicznych. Badania poddano różnym testom, ale tak naprawdę istotność statystyczną zale-, znaleziono jedynie przy czynnikach płeć chorego, a typ tętniaka. Proporcje występowania tętniaków rzekomych i prawdziwych były odwrotnie proporcjonalne dla płci. Tłumaczyliśmy to tym, że wszyscy mężczyźni, którzy do nas trafili, najczęściej byli po, e, zapaleniu trzustki, ewentualnie jakichś urazach jamy brzusznej i stąd ta wysoka odsetek tętniaków rzekomych właśnie u tych pacjentów. Jeżeli chodzi o powikłania, jedno poważne powikłanie, angina brzuszna, doszło do zakrzepicy początkowego odcinka tętnicy krezkowej, skutecznie leczonej na drodze wewnątrznaczyniowym w tym samym dniu po, po pierwotnej interwencji. Dwa średnie, rozwarstwienie tętnicy wątrobowej wspólnej bez konsekwencji czy zaburzeń hemodynamiki przepływu, embolizacja części miąższu śledziony. Drobne powikłania to krwiaki w miejscu nakłucia. Trzy wybrane przypadki. Młoda pacjentka dwudziestosześcioletnia, tętniak we wnęce śledziony, planująca zajście w ciążę, typowa technika embolizacji współosiowa, koszulka prowadząca, cewnik pięciofręczowy, mikrocewnik wprowadzony do worka tętniaka, dość dobre upakowanie tętniaka mikrospiralami, jeszcze pokrywanymi takimi włoskami dakronowymi, co sprzyja krzepnięciu. Kontrolne U S G, całkowite wyłączenie tętniaka z krążenia z brakiem napływu do jego worka. Drugi przypadek, być może jatrogenne powikłanie, pacjentka po cholecystektomii zgłaszała nietypowe dolegliwości bólowe w obrębie jamy brzusznej, to rozpoczęło diagnostykę, wykryto pseudotętniaka tętnicy wątrobowej wspólnej. Ze względu na relatywnie prostą drogę dotarcia, ten tętniak został wyłączony na drodze implantacji stentu pokrywanego na balonie. Kontrolna angiografia po założeniu tego stentu typu Advanta pokazuje wyłączenie tętniaka z krążenia.
Już ostatnia pacjentka, duży tętniak rzekomy położony śródwątrobowo, trafiła z dolegliwościami bólowymi, nudnościami, podwyższona temperatura, leukocytoza, prawdopodobnie etiologia zapalna tego tętniaka, widoczne również tętniakowato zmienione tętnice biodrowe. Typowa embolizacja, również współosiowa technika, mikrocewnik w worku tętniaka, wprowadzenie spiral, również zabezpieczenie, można powiedzieć, szyi tego pseudotętniaka i wyłączenie go z krążenia. Reasumując, po sześciu miesiącach stopień powodzenia w postaci nawet ponad dziewięćdziesiąt osiem procent, skuteczność leczenia w całej grupie dziewięćdziesiąt trzy przecinek trzy procent, u jednego pacjenta nie udało się wyłączyć tętniaka, został skierowany do leczenia chirurgicznego, u jednego pacjenta w obserwacjach nadal był śladowy napływ do szyi. Powikłania dość rzadkie, ciężkie, jeden przecinek osiem procent, aczkolwiek można również z nimi sobie poradzić. Co można powiedzieć? Powyższe wyniki badania pozwalają stwierdzić, że małoinwazyjne leczenie tętniaków tętnic trzewnych metodami wewnątrznaczyniowymi charakteryzuje się wysoką skutecznością oraz bezpieczeństwem. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.
Można jedynie to skomentować, że niezależnie od przyczyny wystąpienia tętniaka, czy to jatrogenna, czy inna, należy spodziewać się spektakularnego sukcesu, ponieważ tylko jeden przypadek się nie powiódł i trzeba było go odesłać do innej metody leczenia. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze? Proszę bardzo.
Chciałem się zapytać, czy były przypadki zdyskwalifikowane od tego typu leczenia? Czy to, czy to były kolejne przypadki, tak jak do was trafiały, ty, czy
Trzech chorych było zdyskwalifikowanych. Od razu stwierdziliśmy, że nie jesteśmy w stanie wewnątrznaczyniowo im pomóc.
z jakiego powodu?
Ze względu na ułożenie u jednej pacjentki były to mnogie tętniaki tętnicy śledzionowej we wnęce, ona została skierowana do splenektomii. W innych przypadkach po prostu krętość naczyń, ich kąty odejścia uniemożliwiały nam zaopatrzenie.
No ale u tej młodej kobiety we wnęce jednak tam, tam się udało.
No udało się. Tamta, tamta, tamta chora nie była tak, tak młoda i, i to było około pięciu tętniaków po prostu rozsianych po, po całej śledzionie.
Dziękuję.
No, czasami embolizacja tej tętnicy śledzionowej wystarczy, także nie trzeba się męczyć. Dziękuję.